Cześć, witam Was już w ostatnim w tym roku w wydaniu dobrych, pozytywnych informacji. Zacznę od informacji, bardzo dobrej informacji dla fanów sportu. Robert Lewandowski został przez FIFA uznany za najlepszego piłkarza 2020 roku. Serdecznie gratulujemy, no i życzymy dalszych sukcesów. Ursula von der Leyen poinformowała na mediach społecznościowych, że od 27 zaczną się szczepienia w Unii Europejskiej. Jest to krok milowy dla ludzkości w tym, aby pokonać koronawirusa. Jednak dalej trzeba na siebie uważać, trzymać dystans i nosić maseczki. Przede wszystkim zdrowie. Rozpoczęła się już kolejna edycja Szlachetnej Paczki. Pokazuje ona, jak wiele ludzie dobrego mogą uczynić dla innych. Jak mogą pomagać, jak mogą wznosić się ponad siebie, jak mogą się spotykać z ludźmi i zobaczyć, że życie nie jest takie kolorowe, ale jednocześnie jest piękne. Bo przez pomoc niesiemy radość innym, a radość czyni to, że życie jest piękniejsze. Teraz informacja z rejonu tarnowskiego. Wystartowała kolejna edycja akcji Obudź sobie Mikołaja. Polega ona na tym, że Mikołaj odwiedza dzieci z domu dziecka oraz ośrodków dla dzieci z autyzmem. Jest to piękny przykład tego, jak można dawać radość. Przedświąteczną i mądrą przedświąteczną radość. Jeden z proboszczów bydgoskiej parafii przemienił kaplicę, a właściwie w kaplicy stworzył ogrzewalnię dla bezdomnych, z której korzysta około 20-30 osób. Społeczeństwo obywatelskie jest społeczeństwem świadomym i społeczeństwem odpowiedzialnym. Dlatego bardzo, bardzo Was zachęcam, aby głosować na projekty budżetu obywatelskiego miasta Tarnowa. Po to, aby nasze okolice stawały się piękniejsze i żebyśmy my mieli coraz bardziej mądrzejszy i bardziej świadomy udział w naszej społeczności. 13 grudnia obchodziliśmy wyjątkową rocznicę. Były to urodziny Synaj TV. Dziękujemy Wam za te wspólne lata, za masę uśmiechu, wyzwań, wspaniałych wywiadów, poznanych ludzi, za to, że teraz jesteśmy w tym miejscu, a nie innym. Dziękujemy Wam, drodzy widzowie, kochani nasi widzowie, za to, że nas oglądacie i wspieracie.
Chciałabym Wam życzyć przede wszystkim zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt. Życzę też, żeby ten rok był lepszy od tego, który jest. Żebyśmy mogli w końcu się przytulić, żebyśmy mogli w końcu bezpiecznie spojrzeć sobie w oczy, żebyśmy mogli się odkuć, żeby nasze zdrowie wróciło do normy, i to psychiczne, i to fizyczne, żebyśmy w końcu mogli spełnić swoje marzenia, wyjechać gdzieś, żebyśmy wykorzystali tą nauczkę, którą dał nam ten rok. Wspaniałego nowego roku. Dziękuję.